Cześć! Dzisiaj miał być odcinek o sukcesie, a będzie zupełnie odwrotnie. Kilka dni temu próbowałam zrobić papier czerpany i byłam przekonana, że on wyjdzie, że odniosę w tej kwestii sukces. No ale niestety nie udało się i to sprowokowało mnie do tego, żeby ten odcinek nagrać o porażce. Poraż- porażce w życiu artysty, w życiu artystycznym, jak sobie z nim poradzić, albo jak na niego reagować i jak go odbierać. Więc zapraszam Was na nowy odcinek. Ja nazywam się Sabina i witam Was na kanale Moja Działka. Zobaczcie, wygląda fajnie ten papier. O, proszę. Kurczę, mam nadzieję, że się nie rozwali. Jest w paru miejscach taki, takie załamania ma, ale wygląda to dobrze. Robiąc ten papier naprawdę się starałam i włożyłam w to całe swoje serce i energię. Myślałam, że będzie to bardzo proste. Zasugerowałam się jednym z filmów na YouTubie, jak prosto jest zrobić właśnie taki papier bez w ogóle żadnych specjalistycznych urządzeń. No i też tak właśnie zrobiłam. Zasugerowałam się tym, jak to można właśnie wykorzystać, co można użyć w domowym zapleczu, czyli <laughs> klasyczny wałek do pierogów albo deskę, ściereczkę. No a że miałam bardzo dużo papierów, też postanowiłam je wykorzystać właśnie w taki sposób, żeby zrobić na nowo, Zrecyklingować ten właśnie papier i z niego zrobić coś pożytecznego, coś fajnego. Więc to miał być właśnie mój sukces, no ale niestety po paru dniach wyszła klapa. Może za wcześnie też wyciągałam ten papier, ruszałam nim, obracałam, więc on się łamał, pękał. No i też za grubą warstwę zrobiłam, no bo nie miałam żadnej, żadnego sita, nie miałam żadnej prasy, żeby to sprasować. Ten papier sobie tak leżał i sobie sechł naturalnie. No ale widocznie też nie za dużo odciąg- odcisnęłam z niego wody, więc totalna klapa. Tu pokażę Wam <laughs> taki papier. Zobaczcie, on wygląda, jest mega sztywny. Spróbuję jeszcze coś na nim narysować, namalować, ale ogólnie jest taką próbą dosyć, o, dosyć e, nieudaną. Nic z tego nie wyszło i tak sobie zadałam pytanie, czy rzeczywiście nic z tego nie wyszło. Tylko osoba, która po prostu działa, eksperymentuje, nie boi się tego, e, tych porażek, tylko ona najwięcej się uczy i tylko ona najwięcej może powiedzieć o jakimś tam doświadczeniu, a to doświadczenie buduje nasz kręgosłup artystyczny. Każde działanie daje nam pole do popisu, do eksperymentowania i do próbowania tego, co właśnie może usłyszeliśmy, albo to, o czym może myśleliśmy. Często jest tak, że myślimy, że to jest bardzo proste, a się okazuje później w działaniu, że wcale to nie jest takie proste. Często jest tak, że mamy coś w głowie i jesteśmy przekonani, że uda nam się to przełożyć na papier, na płótno, na, nie wiem, na logo, tworząc je. Z mojej perspektywy y, punkt pierwszy to jest brak doświadczenia. Jeżeli właśnie robisz i pracujesz i tworzysz bardzo rzadko, to sprawia, że wtedy rzeczywiście jest trudno zharmonizować i w ogóle zbalansować ten umysł z umiejętnościami manualnymi, takimi skillami na komputerze albo właśnie skillami właśnie w ręce. I to moim zdaniem jest jedna przyczyna tego, że, że nie możemy tego przełożyć, tego co mamy w głowie, tak łatwo właśnie na tą stronę zewnętrzną nas. <laughs> Więc są to takie porażki pokierowane moim zdaniem tylko tym, że bardzo rzadko to ćwiczymy, bo jeżeli ćwiczysz bardzo często, jeżeli w ogóle podchodzisz i yy, eksperymentujesz i starasz się to robić, cokolwiek by to nie było, to na pewno yy, im częściej to robisz, tym łatwiej ci to potem będzie prze-, przekładać na yy, dane medium. No i właśnie tak było z tym papierem. Ja to zrobiłam pierwszy raz, nigdy tego nie robiłam. Widziałam coś tam w internecie i I wcale mnie nie dziwi, że to była porażka, mimo że bardzo wiedzia- wierzyłam w to, że będzie to sukces. Ale to spowodowało, że stwierdziłam, że zrobię jeszcze kilka podejść do tego. Może właśnie zaopatrzę się o takie sito, może się nadarzą jakieś warsztaty, w których mogłabym wziąć udział. Więc ta porażka sprawiła, że ja bardziej chcę to, jakby chcę tego doświadczyć i bardziej poznać technikę, więc teraz patrzę na tych, na te osoby, które to robią zupełnie z innej perspektywy, bo nawet jak im to wychodzi bardzo dobrze w internecie, to nie znaczy, że one to robią pierwszy raz, tylko po prostu ćwiczyły ten właśnie fach i mają to tak dobrze opanowane, że teraz im to przychodzi łatwo. Proponuję w ogóle się nie sugerować tym, że pierwszy raz nam nie wyszło, drugi raz nam nie wyszło, trzeci raz nam nie wyszło, bo dopiero jak będziesz to robić codziennie albo co drugi dzień przez jakiś czas dłuższy i ci nie będzie wychodzić, to wtedy możesz się zastanowić i powiedzieć: ok, może rzeczywiście nie, nie wychodzi, nie nadaje się do tego, w ogóle nie mam do tego cierpliwości albo w ogóle jakieś tam smykałki. Ale trzeba sobie też zadać ten trud w tym czasie, czy zrobiłem wszystko, że, żeby poznać tę technikę, żeby poznać to, co chcę tworzyć, żeby spróbować z innymi ludźmi, żeby popytać tych ludzi, żeby się pospotykać z takimi ludźmi, żeby iść na warsztaty, żeby kupić sobie fajne narzędzia, które nie zrażą mnie, a wręcz zachęcą. Więc jest dużo takich wytycznych, dlaczego nam to nie wychodzi i dlaczego te porażki się pojawiają. No ale właśnie pojawiają się tylko po to, żeby udowodnić nam to, raczej żeby nam przypomnieć, że działamy. Dla mnie każda porażka to jest tylko właśnie efekt tego, że robię, bo jeżeli właśnie nie robisz, to nie masz tych porażek. <laughs> Więc jakby tak do tego podchodzę. Samo tworzenie nie jest też linią prostą, bo tworzenie sprawia, że błądzimy i często mm, robiąc błędy mm, i zapisując je w swojej pamięci, później w twórczości możemy je świadomie wykorzystywać. Często te błędy są świadomie wykorzystywane w twórczości. Przez przypadek poznajemy swoją technikę, poznajemy, wyrabiamy sobie swój styl w traktowaniu narzędzi jakichś, które po prostu ktoś może przegapić albo nie doświadczyć, więc jest to bardzo, bardzo fascynująca droga. Porażka w świecie, w świecie takiej w głowie artysty dotyka tych artystów bardzo osobiście i wiem, że każda porażka taka właśnie na tej drodze artystycznej jest odbierana bardzo, bardzo indywidualnie. Często te porażki definiują tych artystów i się zrażają, więc nie jest to za bardzo fajne, no ale na pewno jest to budujące. W ogóle twórczość jest czymś takim, gdzie odkrywamy naszą tożsamość, nasze wnętrze, więc jakby otwieramy się na, na odbiorców, więc każda porażka mm, może boleć, bo jednak jest to wystawianie się na to, że jestem niedoskonały i niedoskonała i po prostu jak tu się pokazać światu. A często to te porażki artystyczne, te indywidualne potknięcia są dobrze odbierane przez odbiorców. Każdy eksperyment artystyczny, my jako artyści chcielibyśmy go w ogóle wyrzucić do kosza, a okazuje się, że po jakimś czasie stają się one dziełami sztuki, bo właśnie wyznaczają ten punkt na mapie chronologicznej tego artysty. Społecznie y, widzimy tylko rezultat i często nie widzimy tej drogi, więc y, super jest tworzyć y, i dzielić się tymi porażkami jako artysta. I ja nie mówię tutaj o papierze, bo to jest akurat błahe, ale pokazywanie tych porażek właśnie w rysowaniu, w malowaniu, w projektowaniu, pokazywanie tego, to jest budujące dla osób, które dopiero się uczą, bo właśnie społecznie jesteśmy przyzwyczajeni tylko do efektu końcowego. Nie widzimy tego procesu, nie widzimy, jak bardzo z-, artysta zmaga się z tą materią przed w ogóle finalnym produktem. Artysta, grafik, piosenkarz ma na tej swojej drodze porażki i w ogóle nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby to oglądać. I szkoda właśnie, ja bym chciała obejrzeć właśnie wiele rysunków, szkiców nieudanych i dopiero potem ten proces zakończenia, ten efekt. Pracowałam dwadzieścia lat w agencji reklamowej, no i rzeczywiście nad danym produktem, nad logiem, nad wszystkim innym bardzo długo się pracuje. To są długie procesy, procesy konsultacyjne z klientem, konsultacyjne z dyrektorem kreatywnym, z wewnętrznie w firmie. I szkoda, że czasami odbiorca nie widzi całej drogi, jak ta kreacja powstaje. Naprawdę jest to bardzo ciekawy proces i bardzo taki inspirujący. Czasem w ogóle na sam koniec tej drogi wraca się do początku, do pierwotnego pomysłu, bo często się zdarza tak, że pierwotny pomysł jest najlepszy.
No i po kolei po drodze są te porażki, są te potknięcia, są takie dziury, pustki w głowie i nie wiemy co dalej, ale ostatecznie właśnie dochodzimy do jakiegoś efektu. No i też czasami ten efekt końcowy wcale nie jest taki zadowalający artysty. To wcale nie jest powiedziane, że na koniec to jest w ogóle nasz <laughs> najlepszy wybór. Bo to jest taka wypadkowa, wiecie, wszystkiego. Decyzji klienta, yy, tego, kto coś lubi, kto czegoś nie lubi i po prostu odbiorca jest tylko skazany na ten efekt końcowy i <laughs> nie widział tego wcześniej całego procesu i tych porażek, więc no też zachęcam wszystkich, żeby dzielili się tymi porażkami. Mam taką refleksję, że y, zamiast y, uczyć nas eksperymentować, to mm, uczono nas, y, jak unikać błędów. Mm, a przecież y, tylko błędy y, sprawiają, że możemy być oryginalni, bo myślę, że popełniać te same błędy jest bardzo ciężko, ale popełniać tą samą sztukę jest już łatwiej. Co tak naprawdę można zyskać na takiej porażce właśnie? Tą odwagę, tą twórczość, tą oryginalność, tą yy, samopoznanie, jak reagujemy na tą porażkę. Ca-, sama, samo doświadczenie porażki jest bardzo, bardzo yy, twórcze i bardzo takie rozwijające. No i tak jak obiecałam, właśnie chciałabym powiedzieć, jak, yy, jak działać z tą porażką, jak w ogóle ją wykorzystywać na swoją korzyść. Na pewno nie określać tego jako porażkę, mimo że ja tu tak często tutaj to powtórzyłam, ale ja nie, nie właśnie nie mówię o tym jako porażce, ja się z tego bardzo śmieję, ale dla mnie jest to właśnie bardzo go-, ogromne doświadczenie i bardzo to doceniam. Te porażki mi się zapisują w głowie i jak mam okazję i możliwość, to wykorzystuję je właśnie w danym projekcie. Często dopiero po czasie y, odbieram te porażki jako sukces, bo nie zliczę ilości projektów, prac, nie wiem, zdjęć, obrazów, które w danym momencie tworzenia y, odbierałam jako porażki, jako coś beznadziejnego, a dopiero po czasie, czasem po roku, po dwóch latach dopiero odbierałam to, że, że mówiłam, że wow, to jest fajne. Zdarzało mi się tak i do tej pory tak mam, że jakieś obrazy, na których ja uczyłam się technik, uczyłam się właśnie swojego stylu albo w ogóle uczyłam się, nie wiem, ogarniania dużego płótna, Dopiero po czasie patrzę, mówię, wow, jakie fajne obrazy. <laughs> A wcześniej myślałam, kurde, beznadziejne. Czyli jakby ja, ja po prostu w danym momencie oczekiwałam czegoś innego, w ogóle zupełnie innego efektu. Mm, robiłam to, nie podobało mi się to, a dopiero po czasie stwierdzałam, że wow, to jest fajne, wartościowe i aż się dziwiłam, czy to ja na pewno namalowałam, zrobiłam, narysowałam. Warto w trakcie takiej porażki, takiej decyzji, że jest to porażka, zostawić to, zapomnieć o tym na chwilę, na, odwrócić, odłożyć to płótno, ten zeszyt i nie patrzeć i dopiero spojrzeć na to po jakimś czasie. Jeśli jesteś teraz w takim punkcie, że doświadczasz takiej porażki, takiego braku zdecydowania, czy to fajne, czy nie fajne, to tak jak mówiłam, albo to odłóż na jakiś czas, albo to przytul i zrozum i potraktuj to jako fajny punkt w drodze do sukcesu i do tego, co chcesz osiągnąć. Może nie określaj tego od razu jako sukces, żeby po prostu też nie udawać, że świetnie w ogóle wyszło ci, ale odbierz to jako kierunek, kierunek do tego, co ty chcesz robić, w jakim stylu ty chcesz działać, czego chcesz używać, a czego nie. No i standardowo właśnie, bo nieważne jest to, czy nam wyszło, czy nie wyszło, ale tak naprawdę ważne jest to, jak my się zachowamy, jak w ogóle to odbierzemy, jak my to nazwiemy. Ważne jest to, żeby nie nazywać tego gównem albo nie wiem, jakimś shitem, bo po prostu według nas to nie jest fajne. Nie, po prostu zostawmy to, bo mam też takie doświadczenie, że wiele osób w tym zobaczy coś fajnego. Więc może zostaw, nie oceniaj sam siebie, zostaw to bez oceny albo po prostu zostaw to komuś, kto po prostu to doceni, bo na pewno się ktoś taki znajdzie. Dajcie znać w komentarzu, jakich porażek ostatnio artystycznych doświadczyliście, jak zareagowaliście i w ogóle czy odbieracie to jakoś pozytywnie, czy Was to załamuje i wycofuje na jakiś czas. Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, no i zapraszam do następnego. Podzielcie się tym odcinkiem ze znajomymi, z tymi, którzy tego potrzebują na dany moment. I oczywiście będę wdzięczna za subskrypcję i za lajki. Dzięki i do zobaczenia w przyszłości. Buziaki, pa!